Jeżeli to jest twoje cierpienie w czasie słuchania kazania, to ofiaruj to Panu Bogu, westchnij za tego księdza, proś Ducha Świętego, współuczestnicz w tym w sposób żywy, choć to jest tak ciężkie w danym momencie do przyjęcia. Ksiądz Bogusław Kowalski, zapraszamy.
I Michał Łopaciński, zapraszamy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, Panie Michale, i serdecznie Pana witam, pozdrawiam również naszych słuchaczy i widzów.
Witamy Państwa, tak jest, witamy Państwa. Od razu przypominamy o dzwoneczkach, subskrypcjach, łapkach w górę.
A,
Ja myślę, że ksiądz to ciągle kciuki w górę zbiera ostatnio.
a, no nie, no to nie ja to powiedziałem, proszę Państwa.
Ale wiadomo, że kciuki są fajne i o nie prosimy, natomiast przekaz i treść to jest, to jest istotne. E, ostatnio rozmawialiśmy o tym, jak się modlić, jak się nie modlić, e, jak się nie nudzić w kościele i tak dalej, ale e, takie hasło nam się urodziło w głowie i to trochę z takiej anegdotycznej naszej wewnętrznej rozmowy. Złe kazania. Dzisiaj będziemy trochę wbijać szpilę, przepraszam za, za określenie kolegom po fachu, ale nie personalnie, spokojnie. Także bardziej chodzi o sam fakt tego, że czasami trochę zdarza się księżom przekombinować.
Nie. No właśnie, tu przede wszystkim, e, Panie Michale, drodzy Państwo, nie ma takiej jednej szkoły uniwersalnej, najlepszej.
No ale uczycie się homiletyki przecież.
Jest homiletyka, na której uczyliśmy się w seminarium o pewnych e, takich kanonach, jak powinno wyglądać kazanie, homilia, bo to też nie zawsze, to nie jest do końca to samo. E, natomiast e, wybitnie, zresztą jeden z księży powiedział taką rzecz, że homiletyka to jest e, klasyczny przykład dorabiania teorii do praktyki. E, I to się rzeczywiście potwierdza.
Ja się boję, że my czasami dorabiamy też.
Tak.
<laughs>
<laughs> I, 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 i to jest, jak, to jest prawda, dlatego że w kazaniach, w homiletyce bardzo ważna jest osobowość i taka osobista konstrukcja danego księdza, który przetrawia Słowo Boże i ma je wyjaśnić. Czasami to jest jeszcze bardziej zaciemnienie. To jest, na początku powiem taką anegdotę, która jest jednocześnie bardzo pouczająca. Ja czasem to klerykom mówiłem, jak miałem jakąś konferencję czy rekolekcję. Wiadomo, rodzice kontrolują dzieci, czy były w kościele, może już nie teraz, ale kiedyś tak było. Wrócił taki piętnastolatek do domu i mama mówi, chodź no tutaj, byłeś na mszy? Byłem. A kto miał mszę? A proboszcz. A o czym proboszcz mówił kazanie? I on powiedział ciekawą rzecz. A proboszcz na kazaniu nie mówił, o czym mówił.
Więc jest coś takiego, że niektórzy ludzie, wiem, wychodzą z kościoła i o co temu księdzu chodziło. Trudny to temat, ale my przecież mamy najlepszy wzorzec, yy, z którego powinniśmy ciągle czerpać. No sam Zbawiciel, Pan Jezus.
Pan Jezus. Najbardziej skondensowane kazania w historii.
To jest właśnie Ewangelia. No dokładnie. I teraz zauważmy, ileż tam jest przykładów, ile tam jest odniesień do życia, ile tam jest porównań. Oczywiście jest ten przekaz, no dzisiaj byśmy powiedzieli teologiczny. Jest ten moment, gdzie w sposób czysty Jezus mówi tak, tak, oczywiście, tylko jak to jest podane i jak to jest, bym powiedział, ubrane, żeby, żeby to było przyczepne.
Tego nie podważamy w ogóle, tylko
Kiedyś, jak ludzie nie umieli pisać, czytać, to ewangelizacja szła przez obrazy. Dlatego w kościołach starych jest tak mnóstwo fresków, malowideł na ścianach, bo ludzie przychodząc do kościoła, patrząc na te historie biblijne, ewangeliczne, oni uczyli się też Ewangelii. I na pewno, na pewno, no ksiądz w cudzysłowie, no musi mieć coś z, z aktorstwa. Ale aktorstwa nie w sensie takiego grania, tylko pewnego warsztatu. Dlatego oprócz homiletyki w seminarium są zajęcia z dykcji. Posługiwanie się mikrofonem. To są techniczne rzeczy, ale bardzo ważne. Można mieć najpiękniejsze treści do przekazania i nawet dzieje się to w sposób atrakcyjny, ale jak jest technicznie to źle podane, głowa chodzi, tu mikrofon, pół zdania słychać, słowa uciekają. No, bardzo dużo ludzi narzeka, słabo nagłośniony kościół i tak dalej. Ale wracajmy do, do meritum. Jak powiedziałem, każdy ksiądz ma swój styl i jeżeli kaznodzieja mówi bardzo monotonnie, jeżeli mówi na jednym, że tak powiem, w, w jednym rytmie, no tak usypiająco, to bardzo ciężko jest się skoncentrować na treści. Jeżeli homilia, kazanie nie jest okraszone jakimś takim przerywnikiem w, w postaci przykładu, właśnie odniesienia, porównania, to bardzo ciężko jest to wchłaniać. Nawet na wykładach, pamiętam w seminarium, jak ksiądz mówił, mówił albo czytał, I nagle, a wiecie, taka dygresja, wszyscy się natychmiast ożywiali. No i jeszcze tutaj jest taka ważna rzecz, są dwie szkoły. Albo czytane kazanie, albo mówione. No każdy dokonuje wyboru z księży. Ja osobiście wolę gorzej powiedzieć, ale powiedzieć, przejęzyczyć się, zająknąć, słowa nie mogę znaleźć.
Mogę od razu to pytać, z czego, a ksiądz ma na przykład karteczkę z podpunktami?
Proszę bardzo. Tak. W, w, najczęściej kładę sobie kartkę, chyba że jestem pewny, że te myśli mi nie uciekną. I mam y, punkty popisane. Nie piszę gotowych kazań. Y, Nie byłbym w stanie czytać kazania. Y, Taką mam naturę.
Mhm.
Wolę gestykulować i, i patrzeć na ludzi. Dla mnie bardzo ważne patrzeć na ludzi, bo to od razu jest reakcja. Ja zerkam na kartkę, zerkam na kartkę, ale mam na przykład hasło, no nie wiem, stadion. I ja już wiem, jaki mam przykład powiedzieć. Albo yy, kryzys trzynaście lat. To już wiem, jakie to jest hasło. Albo yy, yy, prezbiterium obrotowe.
Mhm.
To ja już wiem, yy, jaki przykład. Tak.
Prezbiterium obrotowe, to, ale to tak, to na kolejny odcinek, ale to ja od razu dopytam, a jak to jest, proszę księdza, z tymi trudnymi słowami, bo czasami my też jakby w życiu codziennym, to już nie chodzi tylko o księży na, na ambonie, ale też nawet nas, no zwłaszcza w zawodzie dziennikarza sportowego też to spotyka, że używamy, próbujemy jakiejś ekwilibrystyki słów, trudne te słowa, takie przeintelektualizowanie czasami i tak dalej i potem
A, no tak, to kiedyś powiem. Tak. No. Takie, przepraszam, w stylu, a modyfikując frekwencję egzystencjalnego mologizmu na podłożu krytycznego szowinizmu, preluminując obiektywne metody ekskluzywnej orbitolokwencji, że są błędne.
i właśnie ten sentymentalny indyferencyzm przekazu doprowadza do takiej właśnie dezynwoltury.
I o, poddajemy się po polsku, tak.
A teraz, a teraz po polsku, właśnie, jak to z tym jest?
No właśnie, e, homilia, kazanie e, nie może być takim e, stricte wykładem naukowym. Na wykła- wykład y, y, charakteryzuje się, y, sw- y, kieruje się swoimi prawami. No homilia, kazanie. Przede wszystkim ja po swoich doświadczeniach kapłańskich y, mam ta, taką zasadę przede wszystkim. Najważniejsza rzecz, co chcę powiedzieć. Y, kiedy kaznodzieja wyjdzie i tak, ja no sporo tu wiem, dobra, tam taki bi- z bigosikiem w głowie.
Na freestylu polecę.
Tak, polecę sobie na tym, jak to FaceTime, no to nie to pokolenie.
Freestyle, tak. <laughs>
ale nie wie konkretnie, jakie dwie, trzy myśli chce przekazać, to jest według mnie błąd. I druga rzecz, do kogo mówię. I dlatego do kogo mówię powinno włączać jakiś aparacik w głowie dobór pojęć i słów. No można używać, chcąc błysnąć jakimiś mądrymi słowami powszechnie nieużywanymi, nieczytelnymi, niezrozumiałymi, a można to samo powiedzieć prostymi słowami. Ja jak sam słuchałem jako dziecko, jako młody chłopak, jako świecki, jako kleryk, no to słuchało mi się najlepiej kazań podawanych w bardzo prosty sposób. Poza tym no, z pewną modulacją głosu, z akcentami. Na przykład, no proszę,
To, przepraszam, to jeszcze sorry. Y, właśnie, a propos nowomowy. Sorry ksiądz, ale da się mówić kazanie do wszystkich? Bo ksiądz właśnie zwraca uwagę, bo tu jakby jest jasne, inaczej się mówi, podejrzewam, do dzieci, to jest oczywiste, inaczej do młodzieży, inaczej do ludzi starszych, to jest oczywiste, ale w kościele czasami jest miks na mszy.
to, to miks jest taki i od najmłodszych do najstarszych. No, wydaje mi się, że nigdy nie utrafi się tak z takim uni- super uniwersalnym kazaniem.
Mhm.
Bo na przykład, kiedy rodzice przyjdą z dzieckiem, a przykład jest no taki dla dziecka może niezrozumiały, jakieś takie subtelne myśli się przekazuje, dziecko może tego nie rozumieć, ale, ale no jakoś to uśrednić, no jakoś uśrednić. Ja wolę, zresztą no, nie mam takich intelektualnych możliwości i zasobu słownego, żebym takich pojęć używał.
Bez przesady.
Natomiast ja, ja, ja wolę dużo prościej przekazywać prawdy ewangeliczne, dużo prościej, bo ludzie tacy o pogłębionej wierze, intelekcie mogą z tego korzystać, a pewnikiem jest, gdybym ja mówił tak trochę do tej wyższej półki, no to ta niższa półka może czuć się zawiedziona. Zresztą ktoś mądrze powiedział, że na przykład kazania dla dzieci są bardzo proste, często w formie dialogowanej i jak są dobrze prowadzone i dobry dialog i znowu nie tak na żywioł, co dzieci powiedzą, tylko muszę wiedzieć, co ja dzieciom chcę przekazać. No tak ktoś powiedział, z kazań dla dzieci najbardziej y, korzystają dorośli. Weźmy taki przykład. A kiedyś mówiłem o nierozerwalności małżeńskiej jako młody ksiądz w jednej z podwarszawskich parafii. Dlaczego nie rodzice nie powinni się rozwodzić? Zadaję pytanie. I dziewczynka ośmiu-dziewięcioletnia mówi, e, ponieważ jak się przysięga sobie, to nie można się oszukiwać, a tym bardziej Pana Boga. Przecież ona powiedziała genialną katechezę w tym jednym prostym zdaniu.
Przysięgamy przed Panem Bogiem.
A jak zapytałem dalej, a jak się zdarza, że rodzice się rozwodzą, kto, to kto cierpi najbardziej?
Najbardziej to cierpią dzieci, bo dziecko ma jedno serduszko, a kocha mamusię i tatusia, a nie może serduszka podzielić na pół. To dziecko yy, prze, ty, tak.
Przecież to jest najpiękniejszy wykład świata.
I to jest przekaz dla dorosłych. Yy, yy, ja widziałem, że paru kobietom popłynęły łzy z oczu, yy, jak usłyszały te słowa. No to jest, to jest na, sposób dziecięcy, jasno, a korzystają dorośli. Chłopiec mi kiedyś na mszy świętej w, w, w czasie modlitwy powszechnej: modlimy się za Kościół, żeby nie zbankrutował jak inne firmy. No oczywiście ludzie się uśmiechnęli, ale
Przepraszam, <laughs> trudno się nie uśmiechnąć.
tak, ale dzieciak nie rozumiał, że Kościół to nie jest firma. Lubił chodzić do kościoła, przestraszył się, jak nasłuchał się, że firmy padają, bał, przestraszył się, że, żeby Kościół nie zbankrutował. Przede wszystkim, przede wszystkim e, e, to, co już powiedziałem do tej pory, ale, ale nawiązać kontakt z odbiorcą, ze, ze słuchającym, z uczestnikami, z uczestnikami liturgii. I no, każdy ma swój sposób mówienia, ale ja staram się ze wszystkich sił na początku podać jakiś przykład. Bracia i siostry. Ja podam taki przykład. Miałem kiedyś rekolekcję do młodzieży, piętnasto-szesnastoletniej, do gimnazjum było. Wchodzę, gwar w kościele, no po prostu nie można ich uciszyć. Tu proboszcz, proszę, cisza, cisza. I jeszcze był taki pomruk, ale to taki i nie wiadomo, najgorsze, tak.
Ten najgorszy, co? Tak.
I ja wyszedłem z mikrofonem, ani się nie przedstawiłem, ani nie pomodliłem. Nie, to klękamy, modlitwa. Ja wyszedłem i mówię tak. Pewnego, trzymam mikrofon, pewnego razu wracałem jako młody chłopak ze stadionu Legii z meczu. Autobus sto sześćdziesiąt dwa nabity do granic wytrzymałości.
Przepraszam, dodam dla Państwa spoza Warszawy najsłynniejszy warszawski autobus.
Tak, tak, sial...
<laughs> To nawet ja wiem, nie będąc specjalnie kibicem piłkarskim.
Tak, tak, <laughs> siala la la la, sto sześćdziesiąt dwa.
<laughs> Tak jest.
I y, y, autobus nabity i y, w, y, młodzi chłopcy, y, może szósta, siódma klasa, opowiadam, zauważyli, że od y, okna siedzi kobieta w stanie błogosławionym. Tych chłopców było ze czterech, szósta, siódma klasa. Zaczęli tej kobiecie tak dokuczać, że ona się popłakała. Robi się cisza. Ksiądz z Legii, jako młody chłopak, ona się popłakała. Starzy kibice mówią, zamknijcie się, uspokójcie się, co wy robicie, jak wy się odzywacie? A oni się popisywali. I jeszcze coś tej kobiecie, ona była sama, bez męża. No, na marginesie dodam, że ci kibice starzy na przystanku na Powiślu wyciągnęli tych chłopców, wykręcili im ręce i zdjęli flagę z kija i po parę razy dostali. To były lata siedemdziesiąte, taka forma samosądu. I ja opowiadam tę historię i zrobiła się idealna cisza.
Jest coś takiego, że opowieść jakiś, wywołuje jakieś skupienie, mobilizuje do skupienia. I potem już mogłem się przedstawić, pomodlić i mówić swoje treści, ale, ale jak najwięcej, jak najwięcej przykładów, podniesień i równań. I jeszcze jedno, bardzo ważne, no wchodzić, to się łączy z tym, o czym wspomniałem, żeby wiedzieć, do kogo mówić. Bardzo dużo, bardzo dużo pomaga to, że ja wychowałem się też w normalnej rodzinie i wiem też, czym rodzina żyje, żeby nie mówić ponad głowami, tylko właśnie o tych sytuacjach, jakie zdarzają się w każdej rodzinie.
Nasze <clears throat> odcinki, nasze spotkania mają swój jakiś tam ograniczony czas. Czy kazanie też powinno mieć swój czas? Jakby w sensie, no nie mówię, że kazania na czas, no bo to bym przegiął, bo, bo domyślam, że jedno jest dłuższe, drugie krótsze. Po prostu czasami tak wychodzi w życiu, ale jest jakiś określony taki, powiedzmy, nazwijmy sobie maksymalny czas, no bo wiemy, że msza powiedzmy czterdzieści pięć minut do godziny, prawda?
No papież tak wie,
No to mniej więcej takie mówimy o zwykłej, zwykłej mszy, takiej podstawowej.
tak. Y, y, oczywiście te coniedzielne msze święte, y, y, to też jak dla dzieci, no ile dziecko może słuchać, ile może być skupione. No.
Zazwyczaj nie ma wtedy jednego czytania, tak? Są tylko dwa, nie trzy.
Y, tak, tak. Liturgia to do, dopuszcza, że jedno czytanie plus Ewangelia.
Tak, przepraszam, jedno tak.
Tak, natomiast też zależy od kaznodzieja. Jak kaznodzieja dialoguje, dzieci są zaangażowane, to one nawet nie spostrzegą się, że minęło te dziesięć czy dwanaście minut, ale dla dzieci to do dziesięciu minut. I w ogóle e, e, taka coniedzielna msza święta, no nie ma idealnej szkoły. Niektórzy wiedzą, że ten ksiądz mówi bardzo krótko, ale treściwie, ten mówi troszkę dłużej, tak może troszkę rozwodni to wszystko. A są tacy kaznodzieje, że potrafią mówić ponad pół godziny i nie można się oderwać. Ja miałem taką parafiankę, która przyszła, mówi, proszę księdza, ja tego księdza mogę słuchać godzinami, godzinami, ja mogę z kościoła nie wychodzić. No oczywiście.
Gorzej jak mówi pół godziny i człowiek nie może się skupić.
No tak.
To, to jest tak...
I dlatego no, musi być kontakt z ludźmi, wyczuwa się.
No dobra, a sorry, a zambony widać i zasnął ktoś kiedyś księdzu?
Tak. No tak.
Albo widać jak tam przysypiają.
No tak, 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 widać, widać.
Tak? Widać.
Nie, nie widzi się tak wszystkich y, dokładnie, ale no te osoby niepozasłaniane filarami, no to widać, jak się wzrok, jak się wzrok przenosi. I poza tym y, po twarzach, jak oni reagują. Y, ja opowiadałem kiedyś taki, y, taki przykład y, na rekolekcjach. I, no on był śmieszny może, ale, ale też i pouczający. I kobieta do, dostała ataku śmiechu, y, uspokoiła się, znowu jej się przypomniało, zasłaniała twarz, bo się pewnie wstydziła. Być może trafiłem, że u niej tak w domu jest.
Jakieś słowo klucz na przykład.
Tak, mówiłem o tym, że no, O, o życiu rodzinnym, no, że przy dziecku mama jest niezastąpiona i często ojcowie o tym wiedzą. Jeden ojciec tłumaczył takiej małej pięcioletniej córeczce: Agatka, jak ci się coś w nocy stanie, będziesz miała jakieś lęki, coś będziesz przeżywała, to krzycz głośno, tata, tata, i nie martw się, mama zaraz przyjdzie. I pewnie trafiłem, <laughs> że u nich w domu tak było. Więc takie rzeczy skupiają, po prostu skupiają.
E, to na koniec, ponieważ ksiądz Boguś wyjaśnia, to teraz spróbujmy od tej drugiej strony. E, jak na przykład trafię na, no niestety, no nie najlepszego i nie najbardziej charyzmatycznego kapłana. Mszę odprawi pięknie, modlitwy są cudowne i rzeczywiście jest uduchowiony, ale może się tak komuś zdarzyło na przykład, że no kazanie to jednak jest ten moment, kiedy obie strony się trochę męczą ze sobą.
Dwie rzeczy polecam, dwie rzeczy polecam. Nawet jeżeli wydaje się kazanie nudne, albo no takie nieprzyczepne, nieprzyswajalne, albo my jesteśmy źle dysponowani, też tak bywa, zmęczeni, to też człowiek, <laughs> oczywiście.
Okazuje się, że ksiądz też człowiek.
Więc ja proponuję takie dwa punkty, żeby, żeby jakąś tam, jakąś, jakiś owoc z tego był. Po pierwsze, zgadzam się z pewnym księdzem, który powiedział, z nawet z najnudniejszego kazania, jak ktoś bardzo pragnie, coś mu zostanie. Jedna myśl, jedno zdanie, być życzliwie dobrze nastawionym. I dru, druga rzecz, jeżeli to jest twoje cierpienie w czasie słuchania kazania, to ofiaruj to Panu Bogu, westchnij za tego księdza, proś Ducha Świętego, współuczestnicz w tym w sposób żywy, choć to jest tak ciężkie w danym momencie do przyjęcia, albo z twojego powodu, albo z powodu kaznodziei, to przynajmniej złóż to jako ofiarę, bo msza święta sama w sobie jest. Ale ten pierwszy punkt też jest ważny.
To, to,
Kto ma dobre nastawienie, coś zawsze zyska.
to ja kiedyś usłyszałem ciekawą radę, zresztą od księdza. W takiej sytuacji to dorzucę trzeci, taki typowo świecki, jak już wiemy, że to jest ten ksiądz i że nam wspólnie nie wychodzi, to nie siadajmy, tylko stójmy.
A tak, tak, tak. To będzie zawsze taki ożywiacz.
Wtedy, wtedy łatwiej tak, to jest takie ożywcze.
Ale, ale jeszcze jedną na koniec.
<laughs> Ja tak nie miałem, żeby nie było, ale słyszałem też taką radę kiedyś.
A do, do, dobry sposób, ale na koniec koniecznie muszę powiedzieć, żeby nie było tak, że ja tutaj jestem jakimś nauczycielem mówienia kazań. Ja mówię tylko swoje odczucia, bo każdy ma swój styl i on jest niepowtarzalny. O, ważna rzecz.
To, że każdy ma swój styl. Jedni lubią taki styl i jakiś ksiądz ma ten tak zwany fan klub parafialny, inny ma... Nie można papugować, nie można ślepo naśladować w stylu mówienia. Wyobraźmy sobie, no tak charyzmatyczny kaznodzieja, jak świętej pamięci biskup Zawitkowski. To był jedyny w swoim stylu niepowtarzalny. I teraz gdyby ktoś próbował go naśladować, no to będzie takie no, mało wiarygodne. On wypracował swój styl, bo on taki był. Więc ja absolutnie nie czuję się tutaj specjalistą i wykładowcą, profesorem, bo takim nie jestem, tylko mówię o swoich odczuciach, tak jakbym sam, jak ja bym chciał, jak ja odbierałem kazania i odbieram, bo też słucham innych księży, ale tak samo no, mówię.
Ale to wszystko, co ksiądz powiedział, jest dowodem jednym podstawowym, takim poza kwestią duchową oczywiście, która jest dla nas niepowtarzalna, niepodważalna, niepowtarzalna też.
Też.
E, to jest dowód na to, że chociażby mnogość kazań, mnogość charyzmatycznych księży, czy jakby zróżnicowanie księży, że Kościół ma ofertę dla każdego z nas.
Tak, tak.
I niech to będzie kropka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie Michale, bardzo było mi miło i państwu dziękuję.
Do zobaczenia, do usłyszenia.